Kiedy nasz szczeniaczek już potrafi siadać, warto przejść do nauki komendy zostań, ponieważ jest ona bardzo przydatna w życiu codziennym i najprościej rozpocząć naukę od pozycji siedzącej lub leżącej. My zaczniemy od pozycji siedzącej i znów najpierw słowo zostań, gest i lekki ruch. Tak. Wracam w prawo. Zostań. Ojojoj. Teraz zrobiłam za duży krok, za duży dystans, to było dla niej za dużo, więc tylko dałam jej sygnał błędu, że nic się nie stało, ale próbujemy dalej. Nie o to mi chodziło. Tak. Zostań. Tak. Zostań. Brawo! Super piesek. Zostań. Tak. Super, super. Zostań. Tak. Brawo, brawo. Zostań. Super piesek. Zostań. Super piesek, tak. Łap, brawo, brawo, tak. I na zakończenie ćwiczenia nagradzam ją wyjątkowo. Fajnie, tak. Super, super, tak, dawaj, dawaj. Tak, super, super, brawo. Tak, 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 super. Dawaj, dawaj, twoja.